Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Koziorożca na miesiąc styczeń, styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. E, aż trudno uwierzyć, bo chyba w dwa tysiące dziewiętnastym otworzyłam ten kanał i właśnie w styczniu, zatem e, czy to już pięć lat? <laughs> No, jestem zdumiona. Koziorożce drogie, mm, zaczynamy. Zobaczmy, jakie możliwe energie. Mm, wszystkie nowe osoby, które są tutaj pierwszy raz, witam serdecznie i zapraszam do przeczytania opisu, żebyście mogli spojrzeć, z jaką ja intencją te czytania dla Was tworzę. A tymczasem przechodzimy do rzeczy i zobaczmy, co my mamy dla koziorożca na miesiąc styczeń. Koziorożce. Koziorożce w styczniu. Koziołki, moje drogie, styczeń. Dwójka mieczy, dziewięć buław. Koziorożce tak jakoś bardzo ostrożnie tkwią w sytuacji, której są niepewne. Karty pokazują, że czasem lepiej e, odejść, zostawić, szczególnie jeżeli strach Was przed, y, powstrzymuje przed tym, żeby iść dalej. Czasem po prostu lepiej odpuścić. Dobrze, koziorożce. Tutaj główna sprawa. Karta Słońca. Ok, co jest Waszym wyzwaniem w miesiącu styczniu? Rycerz kielichów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Trójka mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Co było w przeszłości? Siedem mieczy. Co nadchodzi w takim razie? Dwójka kielichów. Wasze dążenia. Co wy macie w głowie? Pięć mieczy. Was ktoś zranił i wy chcecie dać tej osobie drugą szansę. Ciekawe. Karty pokazują, że może nawet i warto, ale zobaczymy. Nie wiem, czy wy dacie radę zaufać tej osobie. Wasze nastawienie, koziorożce. Sześć denarów, okej. Co w otoczeniu? Czy w ogóle warto? Paź buław? No chyba nie. Ale zobaczymy. Nadzieje, obawy wasze. Dziewięć denarów. Dobra. Mhm. I rezultat. Karta kochanków. Ja tutaj mam zejście się ludzi, e, relacje. Dajemy sobie drugą szansę. Słuchajcie, to nie muszą być... Głównie pokazują mi się małżeńskie relacje i relacje biznesowe. Ale wcale nie musi tak być. Mm. Ktoś was zranił mocno. Mm. Ja bym powiedziała, że nawet bardzo oszukał. A może nawet zatajał coś yy, przed wami.
Ech, ale wy chyba umiecie wybaczać. Złamane serce było, rozczarowanie tą relacją, czy tym, co ta osoba wam zafundowała, było, ale pokazuje mi się, że wy jakby, wy jesteście w zamiarach gotowi wybaczyć tej osobie i dać jej drugą szansę. W głowie niestety uważam, że będą problemy z zaufaniem, bo piątka mieczy w głowie jest taką kartą, która pokazuje, że za dużo nas to kosztowało, że straty były tak poważne, że my nie ufamy tej osobie, że bardzo zostaliśmy zranieni. Co więcej, tutaj jakby ta osoba jest teraz bardzo pozytywnie na Was nastawiona, ale paź buław często ma słomiany zapał. Czyli rozpali się na początku i ma duży problem. Widzicie, rycerz kielichów wypadł, powraca ktoś, powraca ktoś z przeszłości. Osoba, która całkiem niedawno, tak czuję, Was zraniła lub zdradziła w jakiś sposób i powraca tu, ale powraca pod wpływem chwili. Ja nie wiem, czy ta osoba będzie w stanie wytrwać w tym, co sobie tutaj planuje wobec Was. Partnerstwo biznesowe przede wszystkim, ale biorę pod uwagę również relacje, które były długotrwałe lub małżeńskie. Więc ja to sprawdzę, czy tutaj warto, czy nie warto. Słuchajcie, bardzo nam się mocno zaznaczył ten temat, zatem nie będziemy tutaj w kartach szukać czegoś, czego tu nie ma. Więc z kim nie rezonuje, zostawcie, zobaczcie sobie na inne znaki. Ale zaczynam od tego, że trójka mieczy, ta osoba mocno Was zraniła lub nawet powiedziałabym, sama ta relacja była bardzo rozczarowująca. dziesięć buław, koziorożce drogie, to jest trudny bagaż. To, co się wydarzyło między Wami, jest takim bagażem bardzo ciężkim, gdzie widać, że spotykały Was rozczarowania już nie nawet takie, które sami sobie fundowaliście, ale też relacja była trudna. Może ta osoba stwierdziła, że się wyprowadzi, może Wy się musieliście wyprowadzić, może tutaj wyprowadzka Was w ogóle podzieliła, mm, ale to było takie, biorę balast, nawet powiedziałabym bagaż tej drugiej osoby na siebie. Bardzo trudna sytuacja. Trudna sytuacja życiowa też, mam wrażenie, że w takiej sytuacji trudnej życiowej byliście, że już nie tylko sami siebie mogliście ranić, tylko no, życie Was też trochę przygniotło. Siódemka mieczy odchodzi do przeszłości, to jest to, co było w przeszłości i jest siedem denarów, zatem ta osoba Was w jakiś sposób wykorzystała. Bo siódemka denarów jest taką kartą oczekiwań. Jeżeli chodzi o relacje, to tak sobie obserwujemy, co ta osoba może nam dać i angażujemy się tylko, kiedy coś możemy zyskać dzięki relacji. Zatem tutaj jakby też brak zaufania, jeżeli nie chodzi o to, że ta osoba Was wykorzystała, to był brak wzajemnego zaufania do siebie. I to też pewnie podzieliło gdzieś tę relację, tę współpracę. Natomiast w tym momencie ta osoba powraca. I z kartą Słońca Wy jesteście gotowi wybaczyć, gotowi przyjąć, chcecie oczyścić atmosferę i z karta kochanków Wy jesteście gotowi naprawdę z powrotem wejść w tę relację. Może nawet nie z powrotem wejść w tę relację, tylko Wy macie poczucie, że łączy Was coś szczególnego z tą osobą. Że to jest wyjątkowe i jesteście gotowi wybaczyć i przyjąć tę osobę. No wyzwaniem, a właściwie nie muszę tak rozkładać kart, bo dopytuję dzisiaj malutkimi kartami.
Wyzwaniem jest ten rycerz kielichów, to jest ten powracacz. I zobaczmy, dlaczego on jest na wyzwaniu. Co tutaj się dzieje? Jest ósemka buław, no po prostu odzywa się do Was ktoś, kto już tutaj był i przychodzi po drugą szansę, przychodzi coś stworzyć z Wami teoretycznie lepiej. I ja uważam, że to, co nam się pojawia w dalszej kolejności, jest pozytywne. Uważam, że Wy naprawdę jesteście w stanie sobie wybaczyć, przepracować pewne rzeczy i być silniejsi razem. Natomiast yy, szóstka denarów, Wy wierzycie, że jeżeli ta osoba przychodzi, to przychodzi z dobrymi intencjami. Wy także macie dobre. Siódemka mieczy i zobaczcie, Wy jakby odrzucacie przeszłość. No to jest ta siódemka mieczy, czyli tutaj były jakieś takie, no, niezbyt chwalebne czyny. Z tą siódemką mieczy ktoś kogoś oszukiwał, przekłamywał, nie było zaufania. Wy, jest, wy ufacie tej osobie, wy nie wchodzicie w tę przeszłość, zamykacie to i szóstka denarów wierzycie, że jeżeli tutaj jeszcze raz coś próbujemy robić, to znaczy, że nam zależy, to znaczy, że to musi być szczere. I teraz tak, ja powiem szczerze, że to jest szczere ze strony tej osoby, tylko że rycerz kielichów i paź buław to jest taka kombinacja kart, w których my mamy osobę, która jest lojalna uczuciom, tylko te uczucia się szybko zmieniają. Więc jeżeli przychodzi tutaj ta osoba mówić, że nie wiem, że was kocha, albo że chce z wami tę współpracę jeszcze raz, że naprawdę w to wierzy, to tak jest. Tylko pytanie, na jak długo? No, sprawdzimy to. W waszej głowie piątka mieczy, więc mimo, że ufacie tej osobie i mimo, że wierzycie, że nie bez powodu tutaj ponownie dajecie sobie szansę, to jednak yy, uważam, że trauma w głowie jest z tego, co się między wami stało. Jest sześć buław, więc tutaj jakby pokazuje mi się, że wy, wy musicie z tyłu głowy mieć poczucie, że ta osoba znowu może zachować się impulsywnie i w jakiś sposób was wykorzystać. Ja podejrzewam, że wy też próbujecie oddzielić ego od miłości, ego od czynów i sobie mówicie, to ego. Ego by może chciało zemsty, ego czuje się skrzywdzone, a ja jestem ponad tym. No dobra, dwójka kielichów pokazuje, że tutaj jakby wasze drogi się schodzą i to jest nieuniknione. I jest rycerz mieczy. Co więcej, pokazuje mi się, że oboje może, możecie być bardzo pewni tego. Na zasadzie dobrze, że dajemy sobie drugą szansę, oboje wiemy, że tego chcemy, bo rycerz mieczy jest taki idealistyczny i on choćby nie wiadomo co, jeżeli on sobie mówi, że tak będzie, to tak będzie. Wasze nadzieje lub obawy, dziewięć denarów, no przede wszystkim, że nie zburzy Wam to waszego spokoju, pokoju, który sobie wybudowaliście do tej pory bez tej osoby, że nie odbierze Wam to niezależności, ale też jest nadzieja na to, że my podniesiemy swoją własną wartość, że to będzie dla nas dobre. <laughs> Dziewięć denarów. Tutaj raczej chodzi o to, że Wy nie chcecie stracić. Nie mam obaw. Uważam, że Wy macie nadzieję, że jeszcze zyskacie na poczuciu wartości. I w rezultacie jest karta kochanków, czyli staniecie przed decyzją zobowiązania wobec tej osoby. Czyli będzie podejmowana decyzja Jest król mieczy, nawet powiedziałabym, że prawnie, na zasadzie może akt małżeństwa, może wspólna umowa na mieszkanie, bo tutaj pokazuje mi się król mieczy, czyli chyba że niektórzy stwierdzą, dobra, dajmy sobie szansę, ale idziemy na terapię, bo mamy mediatora tutaj, albo kogoś, kto nam pomoże jakoś zadziałać lepiej niż działo się to do tej pory. Czwórka denarów w tle, król denarów. Uważam, że tutaj też jakby Wy macie podstawę do działania, bo karty pokazują, że nie wiem, czy Wy macie wspólny dom, czy wspólny ten biznes, czy, czy po prostu poczucie bezpieczeństwa, czy tradycja, czy długo byliście razem, ale tutaj jakby ja uważam, że jest potencjał. Słuchajcie, mówi się, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, ale ta rzeka nigdy nie jest taka sama. Ta woda ciągle płynie. Yy... Ja takie mam wrażenie, że chcę sprawdzić tę osobę. Ja Wam zaraz sprawdzę, czego można się po niej spodziewać głębiej i czy wytrwa w tym, co sobie tutaj postanowiła. Natomiast widzę, że staniecie przed ważną decyzją, czy idziemy razem wspólnie przez to życie, czy nie. No i nie byłabym sobą, gdybym tutaj troszkę nie dopytała, nie zadała kilku pytań. Więc zobaczmy. Na początek chciałabym zobaczyć, o, już coś wypadło, czy ta osoba wytrwa, koło fortuny, ta osoba jest zmienna. Muszę Wam to powiedzieć. Ta karta wypadła nawet yy, kiedy nie zdążyłam tasować, czyli koło fortuny jest też taką kartą, która pokazuje, że jeżeli my nie przerobimy z jakąś osobą czegoś i nie wyjdziemy z tego silniejsi, to życie nas ciągle będzie pod swoje progi rzucać. U mnie koło fortuny pokazuje zmienność, ale taką troszkę losu, czyli nawet jeżeli my się chcemy rozstać, to los nas z powrotem gdzieś tam pod swoje progi rzuca, abyśmy się nauczyli funkcjonować razem. Eee, natomiast chciałam zapytać, czy ta osoba będzie trwała w tym, co sobie postanowiła, jest koło fortuny, czyli to jest chwiejne. Eee, zobaczmy, jakie intencje ma ta osoba wobec Was, drogie koziorożce. I to już nieważne, czy to jest relacja, no słuchajcie, czy to jest relacja partnerska, biznesowa. Jest dwójka denarów i jest dziesiątka kielichów i te karty dla mnie są takim znakiem, że ta osoba traktuje Was jako opcję. Tu nie ma pełnego zaangażowania, ale też ta osoba nie poszła jeszcze dalej, ponieważ ma poczucie wspólnych wartości z Wami, ponieważ ciągle Was widzi w swoim życiu, być może jako ten happy end, czy tę relację z Wami. Czasem dwójka denarów pokazuje mi się wtedy, kiedy my próbujemy jakby ustawić sobie priorytety. I ja mam wrażenie, że dla tej osoby priorytetem teraz jest jakby bezpieczny związek i czuję, że może to uzyskać z Wami. Natomiast czy jest to trwały priorytet? Nie sądzę, bo tu macie kogoś młodego duchem, to może być osoba młodsza od Was, nie musi, ale to jest osoba, która jest zmienna w swoich dążeniach i nie dlatego, że jest narcystyczna, egocentryczna. Mam wrażenie, że po prostu nie do końca jeszcze odnalazła siebie i swoje powołanie takie życiowe. Mam nadzieję, mam wrażenie, że to jest też osoba, która mocno słucha serca i wykorzystuje nadarzające się okazje, próbuje nie ominąć tego, co serce jej podpowiada w danym momencie. A w tym momencie ta osoba szuka poczucia bezpieczeństwa w związku i wiąże to z Wami. Takiego emocjonalnego poczucia. Um, czy Wy jesteście w stanie naprawdę zapomnieć z tą piątką mieczy, wybaczyć i nie podejrzewać tej osoby o nic? Czy koziorożec naprawdę jest tutaj w stanie zaangażować się w pełni, wybaczyć?
I, że tak powiem, no nie wracać do tej przeszłości. Czy jesteście w stanie to zrobić? Cztery kielichy. Uważam, że nie będziecie w stanie w pełni emocjonalnie się otworzyć na tę osobę, ponieważ nieświadoma, podświadoma krzywda pozostała. Słuchajcie, to jest trochę taki, taki syndrom yy, no, zagrożenia, które już nas raz spotkało, prawda? To można porównać do takiego atawizmu, kiedy ktoś w lesie zobaczył niedźwiedzia, ten niedźwiedź go tam poturbował, to choćby nie wiadomo co, następnym razem jak zobaczy niedźwiedzia, to od razu y, ciało reaguje, to ta pamięć komórkowa reaguje, tym walcz albo uciekaj. I ja uważam, że wy nie będziecie w stanie do końca się otworzyć emocjonalnie na tę osobę z tymi krzywdami, że one nie zostały zapomniane. One są podświadome. Z czwórką kielichów my nawet nie będziemy wiedzieć czemu, ale mamy jakieś takie zniechęcenie do tej osoby albo boimy się odrzucenia. Natomiast zamiary macie szczere. Uważam, że naprawdę chcielibyście tutaj jakiegoś pojednania. Tylko że serce nie sługa. No. Więc na początku może być ciężko. Czy ta relacja ogólnie ma potencjał? Czy karty mogą pokazać, czy ta relacja może przetrwać? Albo inaczej, czy koziorożec warto, żeby w to wchodził ponownie? Czy Wam się opłaca w ogóle w to wejść ponownie? Czy warto? Czy jest taka potrzeba? Karta maga. Na własnych warunkach i z własnej inicjatywy. Nie opierajcie swoich działań jako odpowiedzi na to, co ta osoba Wam serwuje. Wy musicie sami przejąć kontrolę, wy musicie sami zacząć tutaj czarować i niech wszystko wychodzi z Waszego wnętrza, a nie w odpowiedzi na tę osobę. To wtedy jakby będziecie mogli tylko sobie zarzucać lub sobie gratulować swoich wyborów i będziecie mieli poczucie niezależności e, od tej osoby, nie będzie tutaj uzależnienia, więc to jest ważne, ale mag pokazuje, że tutaj warto coś poczarować, że nie bez powodu ta osoba powraca. Nie ma tutaj nikt złych zamiarów, ale też ciężko taką przeszłość zostawić za sobą. Co ta osoba tutaj do Was czuje w tym momencie? Bo wiemy, że ma takie potrzeby bezpiecznej relacji, ale co do Was czuje? Jest czwórka mieczy. Ja bym powiedziała, że na razie te uczucia i emocje są w zamrożeniu. One nigdy się nie wypaliły. Czwórka mieczy pokazuje, że one były tylko odłożone na inny czas. Więc to ma szansę na nowo się rozpalić. Ważne, żebyście Wy swoją autonomię tutaj zachowali i swoje działania opierali o swoje prawdy, o swoje morały, a nie yy, tak naprawdę o działanie tej osoby. Nie bądźcie lustrem dla tej osoby. No, to jest bardzo ważne. Bądźcie swoim punktem odniesienia. Dobrze, zobaczę w takim razie na taką ogólną wskazówkę dla koziorożca w tejże sytuacji na styczeń. As buław. E, nie myśl, działaj, podążaj za impulsem, to na pewno, ale niech impuls wynika z Twojego wnętrza i z Twoich prawdziwych potrzeb, a nie z potrzeb tej osoby. To jest ważne, bo nawet jeżeli E, powiedzmy, ta osoba się straci znowu i znowu Was zostawi z niczym. Nie widzę tego tutaj, ale powiedzmy, że tak będzie. To jeżeli Wy podjęliście decyzję w zgodzie ze swoim sercem i z poczuciem tak, ja chcę w to wejść, więc wszedłem w to i wiem przynajmniej teraz, że już na przykład mam tego nie robić, no to będziecie sobie mówić super, dobrze, że wykorzystam okazję, teraz już na pewno mogę zamknąć ten rozdział. Natomiast jeżeli w to nie wejdziecie, będziecie siebie blokować, bo z tyłu głowy jest ta pamięć, to możecie później mieć wrażenie niewykorzystanej szansy i ten temat będzie się przez to ciągnął. Zatem tak to wygląda. Dobra, wyciągam Wam tutaj, moi drodzy, jeszcze kartę. O. No bardzo chciałabym sobie przypomnieć, jak się nazywa ta talia, ale obawiam się, że nie ma szans. <laughs> A nie mam tu opakowania, ale zobaczmy, co dla koziorożca na styczeń. Przyjmuj komplementy. Kiedy następnym razem ktoś powie Ci komplement, powiedz dziękuję. Nie lekceważ tego, nie umniejszaj ani nie odrzucaj, gdyż w ten sposób odrzucisz możliwość dzielenia się chwilą wdzięczności i miłości. Ćwicz poczucie własnej wartości i nim przesiąknij. Zanurz się w nim supergwiazdo. Pomyśl o komplementach jako małych witaminkach dla duszy, budujących pewność siebie. Jesteś godny pochwały. Bardzo piękna karta dla Was. No, przyjmujcie te komplementy. Ceńcie siebie przede wszystkim i nie wszystko wynika właśnie z poczucia własnej wartości. Żyjcie w zgodzie ze sobą, w zgodzie ze swoim sercem, z impulsem czasem. Nie będziecie żałować, nie róbcie nic ze względu na innych. Inni mogą chcieć zmieniać wasze życie i fajnie, niech mają wpływ, o ile sobie na to pozwolicie. Ale wszystko musi wychodzić z waszego serca, żeby później sobie nic nie zarzucać. Jeśli chodzi o znaki, które nam się tutaj najmocniej zaznaczyły, są to ryby, jest to byk, bliźnięta panna, mamy lwa, mm, i pobocznie powiedziałabym tutaj ryby jeszcze mamy ponownie, mamy ponownie bliźnięta i mamy wodnika pobocznie. Zatem takie znaki tutaj dla Was widzę. Wszystkiego dobrego i wszystkiego, kochani, najlepszego z okazji urodzin, bo zapomniałam Wam powiedzieć. Macie teraz urodziny, słońce w Waszym znaku, zatem z mojej strony najpiękniejsze życzenia. Pozdrawiam!